Ci powinni wrócić. O dobra, wrócili. To ma S, P, E, L ma. To wszystko ma. To jest potrzebne do wyjścia. Ona ma jeszcze kota. To kota tutaj weźmiemy. W ogóle weźmiemy sobie, jak ma trzyma pieska. Niech leci. Ja <laughs> jutro będę musiał wysłać z powrotem. To pod S to się trenowała. 5, 5, 4, 4. Tu 5 widzę, to niech ona pójdzie tutaj. Jemu brakuje jeszcze pod R trening. Weźmiemy na kota. Zostały tylko te rzeczy. My to co zostawię. Sprzedam to. No chyba te stroje nie są już mi aż tak bardzo potrzebne. P5 to zostawię.
Tak szybko to poszło, że gdzieś tutaj ktoś postanowił sobie połazić. Gościu z kotem. No i jeszcze atak. No i dobrze, że prądu mi nie kradną. Wszyscy żyją, wszyscy żyją i bardzo dobrze. 190 tysięcy mam. Czekają. I powychodzili niedawno. Trzeba ich powypuszczać, żeby pozdobywali więcej kaski. Chciałbym to wszystko ulepszyć. Tu jeszcze jeden jest, tylko gdzie on jest? On nie chce mi się pokazać. Tutaj, tu ten. Chyba to wszyscy by byli. Jeden, tu drugi się trenuje. Trzeci. I czwarty.
A później nie będzie mi potrzebne aż tylu. Posprzedawać trochę tego. Za dużo tego mam, tylko 70. Klikania trochę jest. Za dużo, za dużo. Nie mam tyle miejsca w ogóle, żebym to wszystko przechowywał. Z tymi strojami to ja to dużo, aż tak dużo nie mam w ogóle. Oczywiście nowe bronie. Oczywiście globusów mało. Gdzieś tutaj, w tym miejscu, tu jest. Mało coś daje, przecież to tak dużo dawał. Ale można to łatwo to wytłumaczyć, wyjaśnić. Dlaczego tak, a nie inaczej. No, z tego to już będę miał wszystko chyba ulepszone. No. To już wszystko ulepszone. Tak samo tu, tu i tu wszystko ulepszone na maksa. Oto też jest ulepszone na maksa. Tak samo tutaj też jest to maksa, to też maksa ulepszone.
Bo tutaj też wszystko na maksa sprawdzałem. Tutaj też. Tu wszystko na maksa, zostało tylko te tutaj budynki do ulepszenia. Za 90 tysięcy. No, tą misję, no to weźmiemy, zobaczymy. Nie, czy to dowody mają miłe miny. Czy nie są źli? Czy źli są? <laughs> Już się rzucają na mnie. Oho, zombie. Jakieś te duchy czy coś jakoś się tak nazywają. Ja mówię zombie na nie. Też mam takie wrażenie, jakby mi się ściszyło audio. Dobra, na górę.
U. Zachowamy go w życiu. O, źli są. No, zachowam sobie ten strzał na później. No daj mi tu kliknąć. Ale upierdliwa, tu muszę kliknąć. Pudełeczko dostałem. No to ma złą minę. Ale go oszczędzimy, co? Taki elegancik. Trochę sypnął. Przynajmniej szybciej. To na kolejną misję pójdą już.
Chodzą, żeby mógł ich wysłać na kolejną misję. Gdzie by tu ich wysłać? SOS. SOS, ktoś potrzebuje pomocy. To pełna, brakuje nam tego, ale dobra, to jeszcze jedna misja, jak to w tym czasie się to odnowi. Otworzymy pudełeczko, co tam ciekawego. Taśma, woda, jakiś strój niepotrzebny. No i fajna spluwa złota. Aj, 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 to trudno, oni już poszli. Miałem tą broń wymienić. Chyba to muszę gdzieś zapisać. Bo mam broń do rozdania im tą jedną teraz i te dwie. Więc im się przyda ten Dragon Math. No trudno, no to tam ci dostaną. Zabić alfę Decathlona. I oni z tymi strojami. No to będzie ciężka misja, ale widać, że już dosyć długa. To tutaj trochę posiedzę na tym. Uff.
No i trochę nabiję sobie tych krytycznych ataków. Nadal coś cicho jest ustawione. Nie wiem, ile to było. 4 czy 5? Dlaczego tak cicho jest? Nie ogarniam, dobra, idziecie na górę. Jak ma być alfa D ten duży, no to wolę zachować sobie przynajmniej dwa te krytyczne ataki. Dobra, szybko poszedł. No, ostatni strzał. Bo to było z robocikiem. A, proszę bardzo, robocika mam. I ostatnie piętro. To jest zadanie wykonania, no ale zobaczymy, co tutaj dalej jest. Bo tu widzę znów bosik. Kolejny. Dziwne, że się budynek nie zawalił.
Karaluchy. Zobaczymy, co w ostatnim będzie. Tak pusto. Dobra, i można wracać. I z robocikiem będą dopiero jutro. Bo tak, bo jednego robocika tu mamy, a drugi tu gdzie jeździ? A, i tu jeździ jeden. Na razie nie mam nic innego tutaj do zrobienia. Te bronie to kosztują 19 tysięcy. Ja najpierw chcę ulepszyć wszystko, potem ja będę produkował te bronie. To już wszystko na maksa ulepszę. Bo tak patrzę, to nawet tutaj mógłbym stawić do prądu. Znaczy ten magazyn jeden. Miałbym więcej ludzi za to. Tych usunąć, tu będzie magazyn stawiony. No. Niestety trzeba będzie tak kombinować, bo nie mogę tego przesunąć, żeby to do góry poszło. Wszystko.
Dobra, stawimy tu magazyn, tu jednego, a resztę podzielę na te tutaj, gdzie będzie miejsce w ogóle. Bo tu się dalej stalkerzy kolejni się trenuje, to nie wiem, po chuj się tam trenuje, ale niech się trenuje. Ta trzeba będzie podziadować, niestety, nic na to nie poradzę. Bo prądu mamy, och, aż ponadto tutaj patrząc, no to jest spoko, no to tu będzie stawiony kolejny magazyn. Ale to dopiero jak już wrócą kolejni. Kasę oddać. Te kapselki. A oni to jeszcze mogą 2 dni połazić.